Szanowni Państwo, równie ważną, a może nawet ważniejszą od decyzji kapituły jest decyzja czytelników. Otóż tak się składa, że i w Radio Olsztyn, i w Telewizji Olsztyńskiej, i w Gazecie Olsztyńskiej, i w Wojewódzkiej Bibliotece Publicznej funkcjonują portale, gdzie czytelnicy mogli głosować nad książką, która ich zdaniem jest najlepsza, czy najbardziej im się miło ją czyta. Otóż Literacką Nagrodę Warmii i Mazur Wawrzyn 2009, nadaną przez czytelników, otrzymuje na podstawie głosów oddanych na stronach internetowych Radia Olsztyn, Telewizji Olsztyńskiej, Gazety Olsztyńskiej i WBP w Olsztynie pan Krzysztof Beśka za książkę Fabryka Frajerów, wydaną przez wydawnictwo Nowy Świat z Warszawy. Panie Marszałku, bardzo proszę, ciężkie to jest.
Gratuluję serdecznie, bo to jak to czytelnicy chyba są najmilsi dla autora.
Pozwolę sobie dołączyć się z gratulacjami, życzyć pomyślności i prosić to w redakcji.
Bardzo gorąco. Tak się składa, że w tym roku mija 20 lat, odkąd, jak to powiedział ktoś kiedyś, zniżyłem się do poziomu literata. Może to i prawda, może nie, ja tak nie sądzę. 90 rok, wiersz w Dzienniku Północy, jeszcze wtedy wychodzącym. Wiersz Październik też ukazał się w październiku. Od tamtej pory kroczę tą drogą. Mam nadzieję, że będę dalej kroczył. To jest miła niespodzianka, miłe odznaczenie pewnego okresu, pewnego momentu w tej drodze.
Proszę Państwa, zgodnie z protokołem nr 3 2009 roku z posiedzenia kapituły w dniu 17 maja 2010 roku kapituła podjęła uchwałę o przyznaniu Wawrzynu za 2009 rok. Kapituła niezależnie podjęła uchwałę książce autorstwa Krzysztofa Beśki, Nowy Świat Warszawy, Fabryka Frajerów.
Zawsze się dziękuję mamie, tacie, jak najbardziej oczywiście, kolegom z wojska, tak, jak najbardziej.
Kolegom z wojska.
Wojsko łączy na całe życie, jak powiedział Jan Himilsbach w filmie Wniebowzięci. Rodzinie, żonie Edycie, synkowi Stasiowi, którzy są w tej chwili w Warszawie, myślą o mnie. Szefowi mojemu, który mnie tu puścił. <laughs> Tak, pracuję w wydawnictwie Bauer Media na co dzień, także też jest miło. Zawsze jest tak, że już kończąc, Podczas przemowy na koniec dziękuję się tym, którzy pomogli. Zawsze sobie myślałem, że wygarnę, jak dostanę jakąś nagrodę, to wygarnę tym, którzy mi nie sprzyjali. Trochę by ich się znalazło. W Polsce jest tak, że łatwiej zawsze powiedzieć nie, zamiast tak. Przez wiele lat książka powstała w 2005 roku, w 2006. Przez te lata bardzo sobie ułatwiono życie. Wreszcie znalazł się wydawca Nowy Świat Kamil Witkowski. Jemu też dziękuję serdecznie. No właśnie, to chyba tyle. Dziękuję.
Tradycją nagrody jest wygłaszana po łacinie zwykle laudacja na cześć bohatera, laureata, czy też książki, którą napisał. Takoż i w tym roku ciało naukowe in corporis Bernadeta Darska wygłosi laudację dotyczącą utworu. Bardzo proszę.
Fabryka frajerów Krzysztofa Beśki to powieść, można by rzec, typowa w swoim nostalgicznym zapatrzeniu w czas młodości i dorastania. Fabryka frajerów Krzysztofa Beśki to powieść szczególna, należałoby dodać, bowiem łatwo dostrzegalny rys inicjacyjny nie pozbawia książki świeżości przekazu przy jednoczesnej uniwersalności przesłania. Lektura Fabryki frajerów rodzi śmiech, melancholijne zadumanie nad przemijaniem, a także podsyca ironię, którą może budzić się w każdym, gdy sięgniemy kilka lat wstecz i zobaczymy siebie, naiwnego, zbuntowanego, głodnego walki i przekonanego, że niewiele trzeba, by podbić świat. Na frajerów wychowano pewnie wielu z nas. Na frajerów w pozytywnym tego słowa znaczeniu, chętnych, by wprowadzać w życie ideały i wierzących, że jest to w ogóle możliwe. Dorosłość jednak, jak sugeruje autor, często zmienia priorytety. Łatwiej wtedy nie pamiętać o ideałach oraz wszem i wobec cynicznie głosić pochwałę konsumpcjonizmu. Beśka przyjmuje perspektywę trudnego rozdwojenia. Pamięta przeszłość, ale już ją zapomniał. Widzi to, co przed laty i to, co z tamtych mrzonek i deklaracji zostało. Pisarz opowiada więc o świecie, którego już nie ma, a kiedy był, także sprawiał wrażenie nieprawdziwego, bo od tak zwanych zwykłych ludzi oddzielały go mury i dyscyplina wojskowa. Dorosłość oddaje się bohaterom bez instrukcji obsługi. I właśnie w tym tkwi największy ich problem. Czy taka instrukcja obsługi jest w ogóle możliwa? Pozostaje nam przedyskutować tę kwestię z autorem. Gratulując mu więc zdobycia obu Wawrzynów i czytelników i przyznawanego przez kapitułę, dodam tylko, że warto o to pytać.